Mamy to, widzowie. Kolejna paczka za 100 tysięcy monet. Nie wiem, dlaczego pokazuję pack, po prostu. Pack untradable, okej. O, naprawiło się. Pokazało. Paczka za stówę, jeszcze mam inne rzeczy do odebrania. Dużo się działo przez ostatnie <laughs> godziny. Wszystko odebrane, coś sobie jeszcze porobimy. Na koncie ponad 120 tysięcy monet, ale to jest tylko ułamek tego, co już mam. Jak widzicie, jest tylko 50 FIFA Pointsów, bo równo o 12, o północy wbiłem otworzyć paczuszki za FP, żeby już mieć końce na noc, na zabawę, na handel itd. Więc w tym momencie wam pokażę, czy coś trafiłem, czy nie. Kto wie? Ja wiem, wy się dowiecie teraz. Łapka w górę, subskryber i jedziemy. Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do eafc w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam. Siema, jest w nocy 12, będę trochę ciszej, bo nie chcę pobudzić ludzi, chyba że coś za chwilę trafimy. Istnieje taka szansa. O, jeszcze paczki z preorderu. Dobra, ale to zaraz, bo wyszły paczki <laughs> już w sklepie za 600 i za 350 FIFA Points. Więc no, otwieramy, tak? Wiadomo, ja będę trochę ciszej, ale jeżeli coś trafię mocarnego, no to będę dar mordę, nie? No to <laughs> chyba nie ma innej możliwości. Najpierw... Nie! Jezus mi... Czemu ja myślałem, że to Messi? Ja chyba zostałem w 2020 roku? Ale jest Joe Gomez, okej, to jest fajna karta. Ja ją od razu będę wystawiał jak coś, bo no, nawet trochę taniej wolę podciąć, bo ludzie teraz będą sporo otwierali, więc no spadną te ceny. No wiesz, za chwilę sobie mogę tych grajków taniej odkupić, tak? Bo specjalnie po to to otwieram teraz, żeby trochę coinsów sobie nafarmić, za chwilę po prostu sobie ewentualnie, wiesz, kupić karty taniej, a tutaj mamy Bundesliga, środkowy pomocnik Bayern Monachium, nie, Goretzka. Aj, myślałem, że ma trochę lepszą kartę, szczerze mówiąc. Ferran Torres, Botman, no ile ten go... Dziwne widełki. A jak coś zainwestowałem coinsy i trochę kart mi się sprzedało, pod ważne mecze, na Muniozach zarobiłem, sprzedałem Wernerów na zero praktycznie, bo no teraz będą te paczki ludzie otwierać, więc stwierdziłem, że lepiej jest ich sprzedać niż ewentualnie wyjść na minus, więc no to są moje zarobki na ważnych meczach, fajnie się zarobiło, ale no muszę usunąć, więc wam po prostu pokazuję, że zarobiłem, żeby nie było, że gdzieś znikło. Kolejna paka za 600 FC pointsów, to jakaś babeczka z tego co widzę, ale Gejoro! Nie, to Barclays. To nie będzie Gejoro. Co to będzie? Aston Villa. Chyba że Gejoro miała transfer, stary. Nie miała, Salvador Dali. Ty, ten gościu jest złoty, ma widełki od 100 końców. Powiem szczerze, nie wiem, czy pod końcy nie lepiej jest otwierać te paczki za 150 FC pointsów, bo tam masz, wiesz, te jeszcze karty typu Typu jak to się mówi? Typu te no stroje, te Tifa i tak dalej, więc za Quixel z tego coś tam dostaniesz, to mam jakiegoś totalnego bolca. Więc Pomianko, Lucas Vasquez. Dobra, kij, dawaj te Prime. Większa szansa coś trafić. Polujemy, gotujemy. Kto kolejny? Kto następny? SO. Ty. Nie. Nie. Nie mów, że Virgil. No ta. Matthijs de Ligt. Jezus, jaki obsraniec. No, etiki, T, K, P, K, T, K, P, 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 P. Oj, niechcący wystawiłem. W ogóle strasznie zlagowane to klikanie na konsoli. Jeszcze, jeszcze dawaj. Kto tym razem? Narodowość. CDM, Argentyna. Oj, to chyba Premier League. No nie wiem, czy taki Lo Celso byłby coś warty z West Hamu? Kto to w ogóle jest? Fajny place, ale staty do dupy. Klosterman. O! Ale on jest nic nie warty? Poważnie? Chcesz mi powiedzieć, że wczoraj Belligol? A za FC Points to będzie taka kaszana? Ratuj! Proszę, ratuj! Bramkarz! Hiszpania jeszcze w dodatku. O matko bosko. Remiro Alex, to może w środku jakiś ping-pong i zaskoczenie. Ereberechi Eze. Nie. Pedro Neto. O, on coś warty? Tak! Warty! To jeszcze jedno za 350. 50 FIFA Pointsów zostawimy gratis. Niech leżą. To nie babka, to ziomek, to wiadomo. Lewy? Ale nie Mendy. Lewy obrońca stary. Nie no, to pomijam to. Przecież to nie może być nic dobrego. Jest Robinson. On też jakieś tam drobne, drobne, niedrobne warty. Dobra, bierzemy. No i co? No i tyle. Chciałem szybko otworzyć, więc dalsza część filmu idzie. Powiem tak, no nie było nic mocarnego niestety wymiennego na start, ale to mi zupełnie nie przeszkodziło w zarobieniu potężnego sosu i jak widzicie w sprzedanych mam tylko tego gościa, którego kupowałem po 600, 700 i 800 końców. No bo kurde, ja mam mało miejsca teraz na liście, nie? Ja sobie wystawiam po zawyżonej stroje, wystawiam jeszcze paru tych ziutów, bo mam tutaj, no zobacz, 800 dałem, pewnie mi się zaraz sprzeda. Menedżerów dokupiłem sobie jeszcze, bo nie było brązowych paczek, zniknęły, to dokupiłem sobie po klocku, już paczki brązowe wróciły, ale menedżerowie, no byli przez chwilę po 3 koła, już są po 1800, ale i tak trzymam do pierwszego FUT Champions. Mam Walkera, kupiłem paru Wernerów pod ewolucję. W tym momencie ile ten Werner? 3600, pewnie 3700, no to no coś koło tego, no to trochę już zarobiłem, może jeszcze zamknie widły. Mam też Walkera, też go sobie sprzedam dzisiaj po południu przed 19, bo pewnie kolejne paczki wiadą do sklepu i no myślę, że widzowie nie ma wam sensu pokazywać miliona screenów takich jak teraz na przykład z grupy handlowej, co my robimy i tak dalej, bo no wrzucę tu ze dwa, żeby udowodnić, a mam ich dużo. Na przykład takiego Opendę sobie kupiłem za 22 tysiące, sprzedałem go za prawie max widełki, tylko że no usunęło mi się to na liście, bo no miejsca potrzebuję, wiecie o co chodzi. Więc bez przedłużania, jeżeli chcecie wbić na grupę handlową i zarabiać ze mną takie grube końce, już na sam start, bo w kartach na ten moment jakieś 350 tysięcy będzie, no to wbij w link w opisie, przez Patronite'a możesz dołączyć, tak? Zwrócić się to może ci nawet w jeden dzień, a cena to 39 ziko, mniej niż kebab z dowozem. Jak dla mnie warto, bo coinsy ja mam już warte <laughs> chyba z 300 zł, nie? Klikniemy oczywiście pierwszy mecz w Rivalsach dzisiaj, ale najpierw otwórzmy paczki. Mamy jeszcze podgląd do zrobienia. Marco Asensio, no jakby był jakiś, nie wiem, menażer Francja i cień? Nie ma, nie ma. Zacznijmy od tych. <laughs> Beligola widzę, tu mamy na <laughs> wypożyczenie. O, a bo te piki tak długo chodzą. Okej, ja tu wezmę Sona. Tego Beligola to już wywalam. <laughs> Mam przecież niewymiennego swojego. Power Shot plus ewolucja pre... A, to tylko tyle. A myślałem, że tu będzie więcej rzeczy. No to kręcimy paczki. 75 plus razy 2 na początek. Środkowy obrońca Francja. Ajajaj. Babeczkę pominę chyba. Wypadałoby też dzisiaj jakieś SBC zrobić, jakieś hybrydy, może ważne mecze. Zobaczymy, na co będziemy mieli karty. Tutaj myślałem, że Casemiro przez chwilę, ale i tak Casemiro jest dość słaby. Nie wiem, Fred? Fajnie, Fred się przyda. I Barcola! O! No chyba on też tak pod przepałkę bardziej. Jeszcze w ogóle dzisiaj trzeba będzie jakiś starter zbudować, żeby zagrać, bo no nie powiem, coś byłbym w stanie dokupić, żeby fajnie się grało, ale mega paczka rzadkich kart teraz. Może tu coś akurat nam wypadnie. Jakaś babeczka znów. SPD Szwajcaria Premier League? Kobieca? Balti. Tacy nie najgorsze, ale kim ja to połączę? O, Udogie! Nie ma go na rynku! Okej, dobra. Dobra, dobra. Jeszcze myśliwy dwa razy. Kotwica Kołobrzeg. No, a będzie nastawiane. No i jeszcze jedna paczucha za stuwencję. Proszę państwa, tu może być grubo, tak jak wczoraj. Środkowy pomocnik nie. Iść. Co to jest? Co tam gra w ogóle? SP? Bayer Leverkusen? Aha. Nie znam gościa. Powiem szczerze, Nathan Ake jest. Zamiast tego, no szkoda, że on nie wyskoczył. Oli Giroud, Bailey, Enzo dosyć słaby. No dobra, no coś tam jest. Już 3 duplikatory. Nie wiem, jaka formacja jest OP, nie wiem, jaka taktyka jest OP. Dzisiaj sprawdzimy chyba 4-4-2 w Rivalsach. Spróbuję coś w taktyce nastawić i wam najwyżej pokażę, ale najpierw to spróbuję coś zbudować. Jakiś taki starter. Tego, co już mamy, nie? Żeby no nie kupywać. Ewentualnie jakiś jednego, dwóch ziutów dokupić pod zgranie. Tak myślę, że z 30-40 tysięcy no byłbym w stanie wydać. Tu dałem Frimponga, dobra. Jak już mamy tego Sona wypożyczonego, to możemy dać. Tutaj oczywiście Alvarez, okej. Brakuje mi tu tylko Parejo, no nie chcę go kupować, bo wolałbym sobie go trafić i już nim grać cały czas, ale no, <laughs> spróbuję zaraz go trafić, tak? Brakuje nam zgrania do Beligola i do Frimponga. To by się dało załatwić. Ale zanim to załatwimy, to spróbujmy tą paczkę jeszcze za 50 tysięcy może sobie uciułać. Dobra, stary, ja będę musiał dokupić chyba.
Bo no to inaczej może nie. Co, no jak już sobie tyle kaski zarobiłem, to nie dokupię jakiegoś ziuta do SBC? W ogóle nie wiem, czy wy też tak macie, że na konsoli, jak kupujecie karty, albo wpisujecie, to to strasznie, ale to strasznie wolno i zlagowanie chodzi, bo no nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, ale jest to zlagowane. Trzech typeczków musiałem kupić. Trippiera, De Vrija i tego oto, tego, Vlasicia. Wydałem 2,5 koła niecałe. I mamy pakę za 50 koła. Jakiegoś walkouta byś dla widza. CB. Włochy. Oj, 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 to nic nie będzie. To do pominięcia, stary. Może coś w środku ciekawego. Gakpo? Okej, ciekawa karta dosyć. Kangin to nie, no i chyba tyle mamy. Jeszcze Macena mamy z Premier League. Na lewo, w razie co. To skoro mamy tak, to możemy dać tego Gakpo i na ławeczkę będzie Son, wypożyczony i tak. Trochę mi to widzowie zajęło, powiem wam, ale ostatecznie to ustawiłem. Pokażę wam, w jaki sposób. Tu macie zawodników. Dałem parę stylów gry na Beligola, na tego Alvareza, na Łoniakiego i na Pimponga i na Udogiego, bo mam wrażenie, że oni z nami zostaną na dłużej. Możemy też dać kota dla Areoli i proszę państwa, prezentuje się to następująco. Wiem, że Belli na SPO ma ten podwójny playmaker. Wiem, że Belli ma na SPO ten podwójny playmaker. Kurde, nie umiem tego <laughs> powiedzieć. Playmaker plus plus ma na SPO. To chciałem powiedzieć, ale no, na dzisiaj zagramy sobie tak, na jutro jeszcze zrobię te hybrydy i wtedy jak coś trafimy, to się przestawi to. Ale możecie sobie zobaczyć, co ja tutaj ponastawiałem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dosyć ofensywnie, powiem wam, ale no pierwszy mecz w Rivalsach, musi być dużo bramek, trzeba się dobrze bawić. Jedziemy. Szóstą ligę mi dali w ogóle z bomby, także chyba spoko. A jak ja dodaję menedżera, to ja mogę jego preset dać? Ej, szczerze, nie patrzyłem na to, ale to chyba nic nie daje, tylko po prostu oni będą grali lepiej, jak ja dam preset pod menedżera? Jak ktoś wie, to niech napisze może w komentarzu, bo o tym nie wiedziałem, szczerze mówiąc. Jak ktoś wie, czemu ja mam tylko po angielsku, chciałem na polski ustawić, byłoby prościej, ale no nie da się tego zmienić w ustawieniach, tylko ustawię sobie kamerę inną. To dajcie znać, jak ktoś też nie mógł zmienić na polski i ostatecznie zmienił, bo no ja tego nie mogę zrobić. A nie, to chyba ja tak grałem, tylko te nazwiska teraz są strasznie małe, ale Alvarez do Gakpo pierwsza... Dobra, mamy piłę, Gakpo wychodzi i pierwsza bramka w Division Rivals, pierwsza minuta! Tak jest, widzowie, tak to się robi. Beliko, podprowadź troszkę, podprowadź. Alvarez już tutaj się urywa. Ej, no panie sędzio, no. Ja stąd chyba nie będę ładował. Spróbujemy to wrzucić, tak w ten sposób, myślę, będzie ok. 2,5 kreseczki. Leci wciepa na Alvareza. Ależ przechwyt Alvareza! Z dupencji bramka, to lubimy. 10. minuta 2-0. Kolejny odbiór, Łoniaki. No i od tyłu wślizg, no co robisz? Tam powinien być faul przynajmniej. W ogóle, co chłop na wślizgi gra, to ja nie mam pytań.
O nie, oddałem piłkę za darmo i się przesunąłem bramkarzem. Ale zdziadziłem. Ale kleją. No i co te wślizgi robisz, ziomek? Łoniak. Kurde, to przyjęcie, stary. Oj, tak, Gakpowski, oj, na czerwonym, oj, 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 oj. A mi się tu ustawia, o kurde, bo ja chciałem pressing nieustanny, a ja tiki-takę ustawię. Jak to wyłączyć? Chcę wyłączyć, nie mogę. O, default włączyło się chyba. Tak? Dziwne to menu na tych strzałkach. Inaczej to działa niż na pewno jej FIFA temu, nie? Inne są ten. Team Pressa już nie ma w tym samym miejscu. Ej, no dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Kluivert tam będzie zaraz ten, Łoniaki na drugiej, to możemy dać. Do środeczka i Luka! Ale Dziurson! Dziurson! To idziemy. Tam dużo miejsca jest środkiem, możemy... No dobra, Łoniaki Williams. Zakręćmy coś nim, bo on zaraz mi zrobi wślizg, nie? Właśnie, chciał chyba wślizg, ale mu nie pykło. Alvarez, Modric, Pen, coś, nic, nie? Tego typu. Bo jakby fałszem, tym Łoniakiem. Ej, to może wejść! Ja to próbuję zaraz. Wybiega tam Alvarez, dajmy mu górą. On to zdąży. I wolej! O kurde, że takie pasy przechodzą, to mi się podoba. To jest pierwszej połowy już akurat i muszę powiedzieć, kurde, gra się dość przyjemnie, nie? Wiadomo, delikatnie drewnianie miejscami, ale to trzeba się nauczyć, trzeba się przyzwyczaić. To też nie są karty 9-9, jak jeszcze tydzień temu, tak? Więc tutaj na spokojnie. Jeszcze muszę zmienić język jakoś, <laughs> żeby tą kamerkę ogarnąć, bo kurde, spróbowałem z 15 minut i nie szło tego zmienić, ale to myślę, że będzie do ogarnięcia. No i jeszcze tam ustawienia jakieś swoje, nie wiem, czy mam nastawione, czy się zmieniły, więc to na pewno ten, poprawić trzeba, no i co, no gra ci się przyzwyczaić do giereczki, no jak dla mnie, na razie z petardinho. No i oczywiście trzeba jutro coś trafić, nie, żeby tego Bailey Gola dać na Playmakera plus plus. Bo to chyba ważne. On prawie mi wcisnął tego filmu. Ale tam się urywa! Gapkowski! Nie wyjdzie bramkarzem. I ja walnąłem prosto w niego! Chyba nie było, co? Nie było! Autentycznie nie było spalonego! Jak on wybiegł w ten sposób? To jest niesamowite! O, piłka za darmo. Ej, nie trafił w nią! Idzie Kluivert. W ogóle bardzo mało był widoczny, ale no... W sumie się nie dziwię. Do środeczka, do Łoniaki! Weszło! Ostatnia minuta. Wychodzę bramkarzem, bo chcę jeszcze jedną akcję. On i tak nie trafi, nie? Nie, nie ma szans, stary. Normalnie. A!
Trafił. On też ma Beligola, czy to jest ten wypożyczony? Oj, nie widzę tutaj. No to się nie dowiem, ale chyba wypożyczony. Zakładam, że wypożyczony. Kalu Focus. No nie zakładam, że komuś też się... Nie no, komuś na pewno się tak poszczęściło jak mi. Ale pierwszy mecz w Rivalsach. 5-2. Potężna przewaga. Dominacja nawet bym powiedział. Ile dają w ogóle punktów kwalifikacji? Bo to trzeba 60. Ej, to jak na szóstą ligę w sumie to szybkie wygranka. No co jest z tą kamerą? Szybkie wygranka robimy i siedzi, nie? Jeszcze coś może uda się otworzyć, jakaś paczka, jakiś objectives? Tego jak coś nie odbieram, nie chce mi się tych paczek z tifosami <laughs> otwierać, nie? Player picka będziemy mieć jeszcze dla widza, ale w ogóle właśnie, bo nie ma tutaj tego premium karnetu, więc chyba jej z tego zrezygnowało. Coś tam czytałem, że podobno ma jednak nie być, ale nie byłem pewny. No skoro nie ma, no to chyba premium karnetu nie będzie, także no jeszcze player piczek na koniec. Może zaskoczy czymś potężnym, niby 7-5+, no ale tylko Robinson, nie? Także to widzowie by było na dzisiaj na tyle. Dzięki za oglądanie oczywiście. Pozdro dla was, trzymajcie się i pamiętajcie, że codziennie odcinki 7 rano. Piękna godzina.